Dzień dobry po raz kolejny trzynastego lipca w niedzielę. Dziękuję za komentarze. Widzę, że temat identyfikacji, zmiany identyfikacji różnicy płci yy, zarezonował. Ktoś mnie prosił o rozwinięcie, więc proszę uprzejmie. No takie najprostsze rozwinięcie, ewidentne, to jest konstytucjonalna siła kobiety i konstytucjonalna słabość mężczyzny. To jest pierwsza konsekwencja, którą doskonale widać na przestrzeni populacji. Chłopcy, chłopcy się mocno różnią od siebie, czy tam młodzieńcy, czy mężczyźni. Jest dużo większa umieralność wśród młodych mężczyzn. Są bardziej skłonni do robienia głupich rzeczy, typu bójki, jazdy na motorze, szaleństwa rajdowe samochodami, narkotyki i tak dalej. Dużo, dużo więcej tego jest i umieralność u młodych mężczyzn, młodych chłopców, no w ogóle u mężczyzn jest dużo większa. To jest ten skutek właśnie tej słabości konstytucjonalnej, bo we wczorajszym materiale to taki trochę modelowy wzór rodziny był, ale z ojcami bywa różnie. Bywa różnie. Czasami jest wręcz tak, że ich w ogóle nie ma. I wtedy nie ma prostego wzorca identyfikacji dla chłopca. No nie to, że zostaje przy mamie, no w pewien sposób też, ale on musi stworzyć sobie identyfikację na bazie ojcem jest zewnętrzny świat. Jeżeli wykazuje się większą ciekawością, większą odwagą, to eksploruje świat zewnętrzny i, i, i wybiera wzorce identyfikacji. Tak z moich obserwacji. Natomiast jeżeli cechuje się bardziej zachowawczością, to zostaje w świecie kobiet. Znaczy nie to, że nie ma identyfikacji męskiej, męskiej płciowej, nie? Ona jest słabsza. I są tacy mężczyźni, którzy nie wyszli ze świata kobiet i no są. Są, są, są. To się dosyć często zdarza. Bo nie mieli prostego wzorca w postaci ojca. Lub ten wzorzec był trudny do nawiązania kontaktu, do nawiązania. No są nieobecni ojcowie. Bywają i znikają. Są, ale ich nie ma. Pracoholicy, alkoholicy, no różnie to bywa. Tak zwany nieobecny rodzic. I on tu ma problem, nie? I czasami go rozwiąże poprzez pójście w świat zewnętrzny w różnych wersjach.
w świat rówieśników i to mu daje wejście w świat zewnętrzny na różnych poziomach. Zależy się od środowiska, w które wejdzie. Albo po prostu wyrywkowo to robi, bo tak jakby nie ma pełnej odwagi, nie? Nie ma tytułu, nie ma wzorca. Także to jest konstytucjonalna słabość mężczyzny, ponieważ on musi sobie sam to zbudować, a czasami nie ma na czym tego zbudować i czasami mu się to nie udaje. Stąd jest większa wypadkowość i tak dalej, umieralność wśród młodych mężczyzn. Skłonność do nałogów też. Natomiast kobieta jakby nie ma tego konfliktu wewnętrznego w sobie, bo ona jakby ma swoją konstytucjonalną identyfikację daną od Boga, czyli od mamy. Tam nie ma żadnej rysy. Jest jak jest. I to jest jej siła, opoka. I teraz taki temat mi przyszedł przed, przed tymi, no, chodzi o konflikty emocjonalne, bo to jakby ja zaobserwowałem w, w rozmowach z ludźmi, że to zupełnie inaczej przebiega w zależności od identyfikacji. Przykładowo, zacznijmy od dziewczynki. No, bywają konflikty emocjonalne, jakieś urazy, rozczarowania, czy odrzucenia, no bywają. I teraz, jeżeli to się dzieje pomiędzy dziewczynką, czy no dziewczynką, dziewczyną, a, a matką, no to jest fundamentalny problem, ponieważ to jest konflikt w jej jestestwie. Coś się z matką zdarzyło, jakiś konflikt, ale ona jest, ja jestem matką, czyli to jest wewnętrzny konflikt. Moja głęboka kobiecość jest w tym konflikcie. Została albo urażona, albo odrzucona, albo obrażona, albo nie wiem. No różne są konflikty. To jest uwewnętrznione, to jest jestestwo, kobiecość. I z tego się bardzo trudno wykaraskać, z tego co zauważyłem. Są kobiety, które mają fundamentalny problem w konflikcie z matką, z którym sobie nie mogą poradzić, bo to jest jej konflikt z nią samą, ponieważ matka jest nią. I nastąpiło coś, co jej jestestwo zaburza.
Zetknąłem się z takimi przypadkami. Natomiast jeżeli dziewczynka, dziewczyna ma konflikt z ojcem, no to ona nie ma identyfikacji z ojcem. Wiadomo, kocha go, zabiega o, o niego, chce od niego opieki, miłości. To jest gra. Początek gry męsko-damskiej. Za, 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 pierwszy, pierwszy wzór męskości, tak? Ale on jest na zewnątrz jakby. To nie jest konflikt w jej jestestwie. Owszem, to jest konflikt, który rzutuje na jej relacje z, z mężczyznami, ogląd mężczyzn, stosunek do mężczyzn, owszem, ale to jest, on jest tak jakby na zewnątrz, w języku dziecka, w języku prostej psychologii. No dziecko jest ksobne, egocentryczne. No każdy ma ten aspekt w sobie dziecka, tak? Dziecko na początku jest pępkiem świata, dopiero później się uczy, że niekoniecznie. Także tu konflikt z matką jest konfliktem wewnętrznym jestestwa kobiecego, tożsamości kobiecej dla dziewczyny. Natomiast konflikt z ojcem bardziej spływa po niej jak woda po kaczce. No może nie aż tak, ale jest jakby na zewnątrz w języku psychologii ego dziecka. Natomiast u chłopca tutaj jest tak, że jeżeli to jest do tego trzeciego, czwartego roku życia, no to to jest również dewastujący konflikt. Mówię o konflikcie z matką, nie? No bo on jeszcze jest z nią, on jest dzieckiem, jest, jeszcze się nie odłączył od niej. Czyli on ma tu głęboką zadrę sam ze, ze sobą. I te konflikty wczesnodziecięce dla chłopców są bardzo trudne. Praktycznie, no trudne. No bo to jest w nim. Natomiast po tym trzecim, czwartym, piątym roku życia, kiedy on już jest zidentyfikow- zidentyfikowany z ojcem, ojciec jest ważny, on już idzie za ojcem, to konflikt z matką jest podobnie jak konflikt dziewczyny z, z ojcem. No, może nie spływa po niej jak po kaczce, ale to już jest też, nie można powiedzieć, że to jest obiekt z zewnątrz, ale w takim głęboko serdecznym, egocentrycznym, dziecięcym y, odczuwaniu, no tu, jeżeli ojciec jest w- w- ważny, dążę za nim, naśladuję go, chcę, żeby on mnie dostrzegł, a coś z matką się dzieje, to to już jest słabsze, bo, bo to już ona jakby jest na zewnątrz. Znaczy to symboliczny język, język dziecka, język psychologii dziecka. Ona już jest trochę dalej, już nie jest we mnie. Znaczy ja nie jestem w niej w tym sensie, bo ja chcę być w ojcu, chcę być ojcem. Także to... No i tutaj jeszcze jest masę, masę konsekwencji tego.
No tak można pro, prosto, tak z dystansu, jak patrzysz, to kobieta zawsze jest pewnego rodzaju opoką wszelkiego konfliktach relacyjnych. Ona nie ma dysonansu wewnętrznego, ona nie ma rozdźwięku, bo ona zawsze z nadania boskiego wyssała z mlekiem matki to, że jest kobietą. Tam nie ma ale żadnego, żadnych słabych punktów. Natomiast u mężczyzny są, jest bardzo wiele słabych punktów, to są troszkę słomiane nogi, bo on to sam musiał stworzyć. Nie zawsze miał super ojca. Nie zawsze. Czasami nie miał ojca. I tworzył z powietrza. To jest słabość, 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 słabość. I to widać. Dlatego no, krócej żyją przede wszystkim mężczyźni, bo to jest no, takie konfliktogenne, bo do każdej sytuacji życiowej podchodzisz trochę inaczej, z innego aspektu. Raz z tej słomianej nogi, raz z tej mocnej nogi, a potem z tej drewnianej nogi, a potem z tego szczudła. Jesteśmy tak jakby skleceni z różnych elementów, bo też z ojcem bywa różnie, tak? Raz jest, raz go nie ma. To też nie jest jednorodne. Natomiast u dziewczyny, kobiety jest to jednorodne, bo to od noworodka nie zmieniło się. Owszem, mogły być konflikty, tam mogło być różnie. One to bardzo ciężko znoszą, a jeszcze konflikty z ojcem. To mi uciekło, ten wątek. Wracając do konfliktów. Chłopiec jest już powyżej czwartego, piątego roku życia, już jest skoncentrowany na ojcu, już się na nim wzoruje, już odgrywa rolę strażaków, policjantów, bawi się w wojsko i tak dalej w przedszkolu, czterech pancernych, później tu, nie wiem, jak teraz, ale kiedyś tak było. Odwzorowuje role męskie, takie najprostszym, chłopięcym rozumieniu ról męskich. I tutaj każdy konflikt, w momencie jak on jest już w drodze do ojca, to wszelkie wpadki, no ojcowie też mają problemy, tak? Różnie bywa. Zakręty życiowe. Wszelkie konflikty z ojcem podobnie głęboko go tykają jak dziewczyny konflikt z matką, bo on identyfikację swoją ma na ojcu i konflikt z ojcem zaburza jego męskie jestestwo. To jest trudne. No ja znam, znaczy znam, spotkałem wielu mężczyzn, którzy nie umieli sobie z tym poradzić. Coś, ojciec to, a ojciec to, a ojciec to. Nie mógł, nie mógł przeżyć. I to różnie się kończyło. No, no, alkoholizmu.
To jest zadra w jestestwie. Konflikt z ojcem po, w momencie już po tam czwartym, piątym roku życia, a to się często zdarza jednak, faceci no, potrafią być konfliktowi. Wymagający w stosunku do syna, kary cielesne. Bo wiecie o czym. Często ludzie własne frustracje na dzieciach wołają. Własne niepowodzenia życiowe. No to tak, tak, tak pierwszy, pierwsza przymiarka. Dziękuję za komentarze. Zawsze, wiesz, no, nie, nie, nie ma rodzin idealnych, nie ma sytuacji idealnych, broszurowo-podręcznikowych. Tutaj zawsze wyjście z tego jest uczciwość ze sobą w sensie emocjonalnym. Po prostu idziesz za uczuciem, które cię tą górą lodową, tą, tym, tą czapą góry lodowej, którą widać ponad wodą, to, to mówiłem o tym na, na kilku audycjach. Wchodzisz w to, niech ten motorower pojedzie. Moment. Dobra. Wchodzisz, w, zbliżasz się do tego jesteś ty i to uczucie ci pokazuje kontekst. Czy jakiej sytuacji to dotyczy, jakiej definicji, z którego etapu życia ciebie to dotyczy, co to w tobie, co cię boli w sobie. To, to uczucia jest, uczucie jest drogowskazem, tak? Nie, nie, nikt nie miał, wiesz, drogi usłanej różami, to na pewno. Mało kto. I, ale to też trzeba patrzeć na to jako na wyzwanie, że nie użalać się, oj, inni mieli takie piękne rodziny, a u mnie to. Po coś to było. Po coś urodziłeś się w tej rodzinie. Można powiedzieć, że wybrałeś sobie to. Chciałeś się z tym zmierzyć. Czyli traktujesz to wszystko w sposób kreatywny. Nie jako ofiara, że oj, miałem taką matkę, takiego ojca, ojej. Tylko po prostu stać mnie było na to, żeby wybrać sobie tak trudną matkę lub tak trudnego ojca. I poradzę sobie z, z konsekwencjami, bo, bo te konsekwencje i sposób, w jaki sobie z nimi poradzę, budują mnie. To o to tu chodzi. Czyli twórcze podejście, nie z pozycji ofiary, że inni mieli lżej, być może mieli, ale ty chciałeś mieć tak.
I już, to jest koniec sprawy. Miałeś tak, masz przez to przejść, ucz- uczciwie obserwując swoje uczucia. Trzymam kciuki. No ja wiem, że to, to jest świeży temat, ja to tak na gorąco. No, bym, no, dziękuję, miłej niedzieli.